Witajcie w kolejnym odcinku, którego może nie odcinka, tylko serii, której dawno nie było, czyli Crusader Kings 2. Tak, witajcie. I cóż, no cóż, piękny pierwszy obrazek potęgi naszego państwa. Tak, to jest całe nasze państwo, z wyjątkiem tego tutaj, Nawarry. Niedługo zostanie zdobyta, spokojnie, ale to jest całe nasze państwo. Jesteśmy wielkości, prawie wielkości całego Półwyspu Iberyjskiego. Tak, no i cóż. Potrzebujemy zdobyć jeszcze jedno królestwo. Tak jak mówiłem, będzie to królestwo Mauretanii. Będziemy w to królestwo atakować, żeby zdobyć i utworzyć cesarstwo hiszpańskie. Moglibyśmy już utworzyć, jednak z powodu braku dwóch królestw, bo to jest wymagane, żeby utworzyć cesarstwo, nie możemy. Dlatego ruszamy. No, ruszamy bez tego. Ostatnio wygraliśmy wojnę. Z kim? Tutaj ci walczą chyba. Provence. Ci tu walczą. Zastanawiam się, czy jakoś nie wykorzystać tego, że walczą. Nie, na pewno nie będziemy zdobywali Toulouse. Ale Nawarra, ale ile mam wojska? Może zacznijmy od tego. Dobrze. Czemu nie? Na początku zacznijmy od Nawarry. Conquest. Tak, i ruszamy, zbieramy całe wojsko. I będziemy ich. Okej. Ci w tym czasie wyjdą. No. I ci popłyną na drugą stronę. Nie ma sensu, żeby gdzieś tam indziej. I cóż, ktoś dołączył się do nich? Nie, nikt się nie dołączył. Więc okej, czekamy. Nie, niech tam gnije. Okej, 10 tysięcy, myślę, że to jest wystarczająco. Zobaczymy, gdzie ci będą chcieli wylądować swoimi jednostkami.
Bo jakoś ich nie widzę. A idą tutaj są. Okej. Okej. Tych troszeczkę zmniejszymy do 14 tysięcy. Ci ruszą tutaj. Szybciej, szybciej, panowie. Za dużo... Już autosave. Za dużo ziem mamy. Już sprawdzamy, o co chodzi. Jakieś miasta... A, takie tutaj powstało, to od razu rozdajemy. Dużo mam kasy, to jest... Będę musiał zaraz budować ulepszenia, tak? Pamiętam już teraz o tym, żeby budować ulepszenia. Szybciej, no co? Co wy tak długo tam idziecie? Okej. To jest... No, akceptujmy. Zaakceptujmy. Ci idą tu, a ci na razie niech idą tu. Dobra, tych możemy rozwiązać, żeby nam tylko nie przeszkadzali. Okej. No i cóż. Czekamy na zdobycze. Okej. Znowu przysz... No dobra, masz, proszę, idź, sio, sio. Tak, no to cóż. Teraz jedyne, co musimy zrobić, to czekać, aż garnizony będą oblegane. Tak. I po tym wszystkim będziemy mogli... Ale o co oni walczą? Program. Proud? Przydałby mi się, ale pewnie ten nie pozwolił. To jest mój my uncle. On ma gdzieś tutaj, tak. Dobra. Z tego co wiem, to jest bardzo fajnie. O właśnie. Ja mogę im odbierać ziemię bez takiego większego tak naprawdę powodu. Po prostu zabieram mu Emirat Walencji. I on nie może mi się zbuntować, po prostu. Nie, no może zbuntować. Ale nie będzie obiekcji, czyli... No. Nikt inny się nie zdenerwuje na to. Ci będą 14. 14. Idziemy tam. Może się uda uciec przed nimi. Ale jak coś, dajemy najlepszych dowódców. Nie udało. No to teraz liczę, że się uda wygrać.
A, chyba się uda. To zostajemy. Tak, uda się. Uda się, uda się, uda, uda. Wygraliśmy. Yeah. 15%. No to bardzo fajnie. Ruszymy za nimi. Żeby nie było. Ruszymy za nimi. No, nie będą mieli zbyt wielu szans na ucieczkę. Dobrze. Musimy ich zniszczyć jednak, wszystkie wojska im zniszczyć, aby przypadkiem nie myśleli o odrodzeniu się, bo to będzie wtedy, no wtedy myślę, że Francuzi mają na ten moment mają o wiele większą od nas armię. Dlaczego? Bo, no cóż, na moim tronie panuje nowy król. Nowy nie król. Tak, król, co ja, nie król. Nowy król. Jakiegoś księcia mamy w swojej niewoli. I na nas przyszli, a to są jacyś... Co to jest? Ale ci powinniśmy ich pokonać. Pokonamy czy nie? Ale raczej pokonamy. Czy nie? Kurde, nie. Więc idziemy tam. Idziemy tam, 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 tam. Kogoś możemy powołać, tylko czy to są jakieś to są jakieś takie... O, tam, stamtąd zabrałem wziąć, okej. Idziecie tam. Dobra, ci są... Chyba głupi jesteście. Tędy i tu, okej. Musimy się jednoczyć. Dobra, jak wygląda sytuacja? 1500. Ech. Zdobędą siłą i ruszają tam. A ci niech czekają. Dobra, Tuluza i jedziemy. 12, 12. Pytanie, kto będzie szybciej. My. Nie. No to dobrze, pokonamy ich armię. Okej. No, 40%, coraz więcej. Fajnie, fajnie. Jeszcze się nie zgodzi, no ale... Oj, tutaj bardzo mocno zginęli. Wybaczcie, już jestem. I wracamy do nagrywania. O kurde, wychodzi uciekać stamtąd. Strasznie tu giną mi. Tyfus. Uhuhu.
Dobra. Okej. To jakieś dwa tereny przejęliśmy. No chcemy zdobyć Nawarrę, żebyśmy mogli potem Gaskonię zdobyć. Tak troszeczkę będziemy ich dziabać. <laughs> Dziabać to to słowo, ale nieważne. No, w każdym razie będziemy po prostu powoli ich rozbrajać. Gregarious zostawi nam, zostawi nam. Bo sam jest... Co? Co? No jak? No jak? Przecież miał... Boże, tamten też ma Gregarious. Dlaczego? Boże, jakie to jest gówno. Kiedy cierpię dać nauczanie swoich dzieci komuś innemu. To takie gówno z tego wychodzą. Świetnie. Nic nie mam tak naprawdę dobrego. No mam Brave, świetnie, wyglądam jak frajer, który niczego nie ma. Kurde, nie cierpię tego. Jeszcze raz tu dekadencja mi rośnie w zastraszająco szybkim tempie. Przecież ma teren, no czego on więcej chce? Czego on więcej chce? Okej, on sobie wyszedł z królestwa. Ten też sobie wyszedł. Wiem, że to pewnie jest głupie, ale... O, tego się udało. I... <laughs> Jaka szkoda. Nie, tego nie na razie nie. O, co on chce zrobić? Nie wiem. Dobra. Czemu 39? Czemu nam to spada? A musimy kupować tę ziemię, tylko że tej ziemi nie możemy kupować na razie. O, już chcą podpisać pokój. Yeah. Yeah. No to bardzo dobrze. I Nawarrę. Nawarra. Oddamy temu. Nawarra. Okej. Teraz rozwiązujemy nasze wojska. Tak, rozwiązujemy nasze wojska. Tylko czekam, aż się zrobi autosave. Mhm. Dobrze, czyli jesteśmy w pełni. Nie w pełni.
Nie jesteśmy w pełni, bo jeszcze ten jest. I on się nie zgodzi na wasalizację, bo też jest królem. Chociaż jest królem niczego, bo tu jest ta ziemia, której królem powinien być. Ale który królem nie jest. Bo powinien być, ale nie jest. No, rozumiecie. Dobra, zastanawiam się, czy temu nie pozabierać tego, ale nie zabiorę. A, ktoś mi przejął mnie jako ten. No dobra. Okej. Nie climb Mauretania. Może jakieś tutaj pomniejsze, co? On zmarł. On zmarł. On zmarło mu się. Możemy w takim razie cokolwiek od niego oderwać. Jak ma wygląda w ogóle sytuacja wojskowa? Independent States. Andaluzja jest tu. 66. Tu jest... Gdzie jest ten? Mauretania jest tu. Nie ma. Nie ma bata. Musimy to powoli robić. Czyli zaczniemy od Tangeru. Okej. Okej. Tych rozwiążemy, bo co to jest za wojsko? Znikome. Dobra. Tak. Tutaj ten się rozrasta. Ale to całego nie potrzebujemy. Potrzebujemy większość do stworzenia królestwa. O zabranie im dokładnie. Dobra. Jak będzie 10, no 10 jest. Idziemy na Cepta. Cepta. No, bierzemy wojsko. Idziemy. Tak, no cóż. Tutaj walczą ci. Będzie coś tam się starał robić, nic nie zrobi. Pewnie, no, są dość duże. No proszę, tylko nie zostaw mi tego. Jak mi to zostawisz, to uznam, że to jest porażka, król. Jest, dobrze, dobrze. Chociaż tyle. To już byłoby masakra, jakby mi zostawił arbitrary. Nie cierpię tego arbitrary. No. No. 8, 6. No dobra. Mhm. Oj, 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 za dużo ich tutaj jest już. Już. Nie wiem, czy to 15 tysięcy. No wejdzie, jak wejdzie, to wchodzimy. A, niech sobie idą na tych. Będą 28 oktobera.
13 ja będę 18. Kurde. Będę troszeczkę później, niestety. No ale cóż, zdobywamy mimo wszystko. Dobra. A to jakieś tam wojska z tyłu stojące. No i cóż, to jest mały teren, niestety, a takie, niestety to jest smutne, dość smutne, że teraz musimy właśnie o takie małe tereny walczyć. Musimy wyrywać te małe tereny. No bo inaczej tego nie rozegramy. Inaczej się nie uda. Inaczej nam się po prostu nie uda. Ten chce zabrać Emirat Barcelony, ty. Imprison? Nie. Revoke. Imprison. Revoke. Imprison. Revoke. Imprison? Revoke. Nie mam wojska przecież, jak powołać. Ech, dobra, imprison. Imprison. No, tak jak myślałem. Jo. To idziecie tam. Dużo ich tak nie ma. Co? Czemu tak nagle zmalało? No, nieważne. Okej. Daję swoich najlepszych i zaraz sprawdzimy, jak tutaj wygląda sytuacja. Ten już nie jest katolikiem. Na szczęście. Katolików już jest mało, jak chyba tylko ten jeden jest katolikiem. Reszta to raczej władcy już islamscy. No dobra. Dzisiejszy odcinek jest troszeczkę w pewien sposób spokojny, bo wiele się nie dzieje. No zdobyliśmy jeden teren Nawarrę i teraz zdobędziemy jeszcze jeden, bo raczej nie przewiduję, że nam się nie uda go zdobyć. Dlatego mówię, że jest spokojny właśnie, bo wiele się nie będzie działo. Są dwa bardzo małe tereny, ale bardzo mi potrzebne. Chociażby dlatego, żeby może Francja w przyszłości w jakikolwiek sposób nie stworzyła sobie powodu do wojny na mnie. Chociaż mają Holy War'a, ale Holy War to nie jest to samo co powód. Bo jeżeli masz powód, po prostu, że wiesz, o co walczysz, to nie ma problemu, możesz walczyć i nikt ci nie wejdzie. Jeżeli oni nie będą walczyli Holy War'em, tylko zwyczajnie, żadne inne państwo nie wypowie, żadne inne arabskie państwo nie wypowie wojny, bo to jest prawnie usankcjonowane, że tak powiem. No, dlatego to jest ważne posiadać wszystkie tereny, które ci się należą. No i ja posiadam w tym momencie, no może jeszcze tego nie posiadam, ale to już, że tak powiem, kwestia czasu, bo myślę, że niedługo uda nam się zdobyć tę ziemię. Nie, proszę nie, proszę nie. Zabierz mi to.
Świetnie, dobrze, że zabrał chociaż, a nic nie dał w zamian. Świetnie, wyglądał teraz jak, nie wiem, upośledzone dziecko. Już to mówiłem pewnie, że ja wyglądam jak upośledzone dziecko, ale tak jest. Po prostu. 71%, 88%. No nie damy mu, że tak powiem, spać. Dobra, ci idą tutaj teraz. 42, myślę, że jeszcze się nie zgodzi na podpisanie pokoju. A ten już niedługo się zgodzi na pewno. A my niedługo będziemy kończyli. Tak. Jak już tłumaczyłem pewnie w ostatnim odcinku Mark of the Ninja, którego myślę, że widzieliście. Myślę, że widzieliście ten odcinek. No to... Nie! Boże, przestraszyłem się, że rozwiązałem te wojska. Łow, udało się. Dobra, mogę mu zabrać to. Tak, mogę mu zabrać. I nadam to jakiś invite. Nobla jakiegoś nadam. I nadam to mu. Okej. Tak. No i bardzo ładnie. Tak, sytuacja się powoli stabilizuje. O kurde, ilu ich jest znowu. Jakieś młodzieniaszki się porodziły. Imprison. Imprison. Spadaj. Imprison. Ja nie mam zamiaru oddawać tym mojej rodzinie ziem, bo ja wiem, jak to się skończy. To będzie jedna wielka rodzinka tylko tutaj i to się niczym nie... To niczego nie prowadzi. To tylko będzie mi zwiększało ten. Będzie mi tylko podwyższała się no, dekadencja. A tego bardzo nie chcę, bo dekadencja jest no, zła, po prostu jest zła. No dobra, będziemy powoli kończyli. W następnym odcinku widzę bardzo fajne tutaj miejsce, żeby odpowiedzieć temu, temu i temu wojnę i szybko zająć 3 ziemie. 3 ziemie zająć szybko. Dobra, 59%. 59%. Oho, udało mi się zmienić religię tego tutaj Ewory. Bardzo dobrze. Teraz przechodzimy gdzieś tutaj, bo muszę powoli, acz bardzo systematycznie zmieniać religię tych państw, tych terenów, tych ziem. No cóż, wszystko ma być islamskie. I myślę, że uda nam się to, bo gdyż jest już większość. No tak, większość można powiedzieć. Tutaj nie jest, bo to są tereny nie tak dawno zdobyte. Reszta jest raczej już islamska, nasze stare ziemie. No chyba podpisujemy pokój, okej. Podpisaliśmy pokój.
Także w tym momencie, tak jak tutaj stoimy, no może nie, wrócimy na ziemię, a ja wam powiem dziękuję za oglądanie. Dzięki wam bardzo. I cóż, czekam na komentarze pod filmem, a wy czekajcie na kolejny odcinek. Tak, na kolejny odcinek. A więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!